Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem zapraszam Was na relację z wykonywania e, sufitów podwieszanych. Zaczynamy. Właśnie odebrałem profile. Mam ich tutaj trochę. Mam dziewięć paczek C D-ków czterometrowych, czyli sto, sto osiem sztuk. Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy dwa na sześćdziesiąt sztuk trzymetrowych i czterdzieści osiem sztuk dwa przecinek sześć metra. I tutaj czterdzieści osiem udeków czterometrowych i dwadzieścia cztery udeki trzymetrowe. I to powinno nam wystarczyć. Tych C D-ków powinno jeszcze zostać tam ze dwanaście sztuk z pół opakowania. Ale to się dziś wykorzysta jeszcze na ścianki jakieś, coś tam mam do zrobienia. I tutaj mam kupione właśnie akcesoria wszystkie. Łączniki wzdłużne do C D-ków. Tutaj mam wieszak noniuszowy, część dolna, wzmocniona, taka, którą się na, przykręca do C D-ków. Tak, także mam trzysta sztuk. Prawdopodobnie mi zabraknie z piętnastu sztuk, będę musiał domówić. Tutaj mam część górną wieszaka noniuszowego czterdzieści centymetrów. Taki właśnie potrzebuję. Ostatnio sobie mierzyłem i to trzysta sztuk, też mi tam zabraknie, kilkanaście sztuk. Wieszak kotwowy bezpośredni dwadzieścia siedem centymetrów, czyli to są te tak zwane grzybki, które będziemy wykorzystywać tutaj na tej zabudowie. <clears throat> I klamry do wieszaków siedemset sztuk. Trochę mi ich zostanie jeszcze. I mam też schowane jeszcze w drugim pomieszczeniu, w kartonach jeszcze nie rozpakowanych przesyłkach, łącznik krzyżowy, zatrzaskowy do wieszaków, do tych, do C D-ków. Kupiłem też taśmy, te tak zwane akustyczne. Kupiłem Isovera Vario Double Fit do uszczelnień, do, żeby tam folię obwodowo kleić do ściany, bo tak się zdecydowałem robić. Czyli będzie folia podklejona izowerem, na to dopiero przyjdzie udek i zakład z tej folii będzie wywinięty i połączony na, na C D-kach z, z resztą folii, która przyjdzie.
No tak to wymyśliłem, tak będę robił. No i jeszcze nie wiem, jakie tam połączenia będą ściana, sufit. Się zastanawiam nad tym. Jeszcze mam trochę czasu do tego etapu, więc nie wiem, czy to czasem na zimę nie wypadnie, jak będę tym się zajmował. Ale na razie, na razie to temat stelaży, tak? Dobra, i tak, ja idę pomyśleć, jak się za to zabrać. Yy, pomierzyć sobie coś i zaczynamy od samego końca, od najmniejszego pomieszczenia, od łazienki. Yy, tam się pouczę yy, i jak uda mi się tam wykonać ten stelaż, to wtedy będziemy yy, już, że tak powiem, razem yy, wykonywać taki stelaż w kolejnym pomieszczeniu. Pokażę Wam, jak to robię. Yy, no i tyle. Także do zobaczenia niebawem. A wiecie co, jeszcze Wam dogram tutaj, zanim zacznę działać. E, tam sobie już przymierzyłem wstępnie, jak to, jak to się składa, e, te wieszaki i jak, na jakiej to wysokości będzie. I tutaj musiałem już i tak rozpakować wszystko praktycznie. E, więc tutaj Wam pokażę. Jeszcze mam wkręty Knaufa kupiłem. Ja ogólnie brałem Knaufa. Tu jakby to żadna reklama. E, po prostu tak stwierdziłem, że wezmę, bo oni mają najgrubsze profile. E, więc ja tak, ja tak sobie akurat chciałem, więc tak zrobiłem. Wkręty cztery razy czterdzieści do wkręcania e, tych, kąt, tych kantówek między wiązarami, tam gdzie będę potrzebował, e, do, żeby mieć miejsce do przykręcenia wieszaka. E, tak. I e, wkręty to są roll plug do, e, to jest sześć, e, chyba, jakie to są? sześć razy pięćdziesiąt, yy, takie, żeby można było w silce je yy, zaaplikować i żeby udeki przykręcić na tym, przymocować. Także kupiłem sobie ich tam trzysta sztuk. Yy, ten Isover Double Fit. Yy, kupiłem go tam chyba sześć opakowań na początek. Tutaj mam kątowniczki, sobie kupiłem takie cztery na cztery. Eee, jeszcze nie wiem, jak tą kantówkę będę kręcił, ale chyba w ten sposób, więc to będzie mi fajnie pasowało. Eee, to tak. I tutaj jako eksperyment kupiłem sobie wkręty z Pax do przykręcania wieszaków cztery razy czterdzieści. Może, może je rozpakujemy, zobaczymy. O, ale fajne pudełeczko. E, także to są takie wkręty. E, kupiłem sobie na próbę e, takie wkręty. Oczywiście do tych wkrętów potrzebujecie kupić bit, bo bit z Paxa, bo to są inne wkręty w ogóle. Jakiś taki inny system, inna końcówka. Więc ja kupiłem sobie tysiąc sztuk na próbę.
E, no, tylko że są bardzo drogie, bo praktycznie dwa razy droższe od wkrętmetu, e, ale e, dobra. <laughs> I kupiłem. I taśma akustyczna Knaufa to wygląda dokładnie tak jak ta taśma stosowana jako ta izolacja pod kontrłaty na dachu. Także to jest to samo, tylko to jest trochę węższe. Tam było, było szersze, więc to jest ten sam produkt moim zdaniem. I te wieszaki, przepraszam, łączniki krzyżowe, zatrzaskowe. Także coś takiego. No można powiedzieć, że tutaj jest Lego dla dorosłych jak nic. Instrukcje są w internecie, jak się składa sufit i można go z tych klocków złożyć. Tak, pójdźmy jeszcze tutaj, bo zapomniałem w sumie tego rozpakować. No to może nie będę rozpakował. Tu jest folia Isover Stop R, e, grubość sto pięćdziesiąt, taka dosyć, dosyć konkretna folia. Zobaczycie, jak już ją przykleję, to wam ją pokażę, jak tam ona się prezentuje. Bardzo droga. Ogólnie te folie są mega drogie. Jak wszystko na sufit. Dobra. Ja zatem się zbieram, idę ogarniać temat. A, i jeszcze jedna rzecz. Jak ja w ogóle to, skąd ja wiem, ile tego zamówić? Po prostu e, przeczytałem ten katalog Knaufa, ten, ten, ten techniczny taki dokument odnośnie sufitów e, podwieszanych dwu, dwupoziomowych e, stelaży i narysowałem to sobie w tym moim, e, tam naniosłem na te moje inne rzuty domu z uwzględnieniem, gdzie się znajdują wiązary, i po prostu policzyłem wszystkie, yy, wszystkie te profile, połączenia między profilami, żeby wiedzieć, ile łączników krzyżowych, yy, ile tych wszystkich wieszaków. Wszystko to zostało policzone i po prostu zamówiłem. Także jakby ja już ten sufit mam obrysowany cały, a teraz tylko muszę to przenieść tutaj na budynek. Cześć, aktualizacja. Minęło dziesięć dni, w sumie to jedenaście. Heja, minęło dziesięć dni, odkąd ostatni raz nagrywałem coś. I już jestem po kilku sufitach, mam już zrobione pięć sufitów, także oprowadzę Was za chwilę po tych sufitach, po tych pomieszczeniach, jak to wykonałem. Chciałem sobie na spokojnie zrobić, się nauczyć wykonywać te sufity podwieszone. I myślę, że myślę, że wyszło to w porządku. I teraz zapraszam Was do pierwszego sufitu. Pójdziemy sobie do łazienki.
I tutaj taka konstrukcja jest w całym domu, wreszcie, wreszcie, na reszcie sufitów, które wykonałem. E, czyli mamy standardowo profil U D dookoła e, i e, profile e, tutaj C D e, nośne, czyli te dolne, e, co czterdzieści centymetrów i profile e, główne, czyli te górne, co sześćdziesiąt centymetrów. E, taką konstrukcję mam z tego względu, że tutaj będzie podwieszone dwa razy piętnaście centymetrów wełny, plus jeszcze jedna warstwa wełny w, w, tutaj w pasie wiązarów. Także trzy warstwy po, gdzieś po piętnaście centymetrów, no to całkiem sporo, całkiem duże obciążenie i prawdopodobnie będzie tutaj płytowane podwójnie w całym domu. Także też z tego względu, że tak powiem, już taka gęsta yy, tutaj konstrukcja z tych profili i wieszaki noniuszowe przykręcane wkrętami, yy, takimi pchełkami do profili głównych, czyli tych górnych. Dobra, i tutaj tak możecie też zauważyć, dookoła wykonuję taki mankiet z e, folii paroizolacyjnej, który nad profilem U D przyklejam za pomocą e, tutaj takiego kleju Isover Double Fit e, i właśnie w ten sposób e, wykonuję sufity. E, poczytałem trochę, gdzieś tam pooglądałem kilka kanałów na YouTube i właśnie wydaje mi się, że ten sposób będzie najlepszy tutaj do naszego domu. No i tak właśnie, <laughs> tak właśnie to wykonuję. Dobra, pokażę Wam z bliska za chwilę, jak to tam wygląda. Ale tak, tu mamy pierwszy sufit właśnie. Lecimy do drugiego w kolejności, który wykonywałem. Czyli tutaj ta łazienka jest praktycznie tak samo. I tutaj tak te pierwsze profile robię tak jak zgodnie w sumie z zaleceniami. Pierwszy profil mm, nośny U C D do dziesięciu centymetrów osi właśnie tego profila od ściany. Także tak to wykonuję z jednej strony i z drugiej tak samo. Czasem się zdarza, żeby, że mniej tam wyjdzie, ale to no tak wychodzi czasem. Wieszaki daję co o, pierwszy wieszak do dwudziestu centymetrów od ściany, tutaj jest tak jakoś piętnaście, tak. I kolejne, tak jak mi tutaj wiązary wypadają, prawie co metr. No niestety tutaj gęściej nie mogę dać.
Więc daję tam piętnaście, tutaj co metr wychodzi, zależy jak, tak, bo czasem wychodzi, o tu widzicie, e, czasem nie, nie mam wiązara, więc nie mam się do czego przyczepić, więc muszę zrobić taką kantówkę e, i e, wtedy przyczepiam sobie tak jak być powinno, tam do dwudziestu centymetrów. No i tutaj mam jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów między e, tymi kolejnymi wieszakami. No a tutaj jest już co metr, tak? E, więc to no jest już to jakaś odległość. E, także to też tutaj tak wygląda. Fajnie mi to wyszło. E, pokażę Wam jeszcze z bliska, za chwilę sobie zmierzymy coś. Tutaj pracownia, taki już większy sufit z siedem metrów kwadratowych. <laughs> I tak samo, no robota jest całkiem powtarzalna, bo to są proste sufity. Tutaj nie ma żadnych zagadek, że tak powiem. Pójdziemy sobie do spiżarni. Tutaj już był taki konkretniejszy trochę temat. Będzie widać? Będzie widać, dobra. Tutaj tak samo też, zobaczcie. Mam raz, dwa, trzy, cztery takie wymiany, na których mam właśnie podwieszone wieszaki, bo już nie było się jak tam przymocować. I tutaj mam pierwszy narożnik, z którym, z którym walczyłem. To też Wam jeszcze w kolejnym odcinku powiem, ale i pokażę, jak to robię, ale zasadniczo tak wyczytałem, że musi dodatkowo przyjść tutaj profil C D nośny dziesięć centymetrów osi, czy tam do dziesięciu centymetrów osi od narożnika, czyli tutaj mamy pierwszy profil i tutaj mamy drugi profil. Tutaj też taka ciekawostka. Mam tutaj rurę od napowietrz-, pion napowietrzający kanalizację i też tutaj musiałem trochę się pobawić, żeby to wykonać i żeby móc potem przykręcić jeszcze jakąś ściankę tutaj zrobić, zabudowę, żeby to jakoś wyglądało. Także ja tutaj w ten sposób właśnie wykonałem ten element. Myślę, że jest w porządku. Wydaje mi się, że będę w stanie się przykręcić do tego ze ścianką. Także to tak wygląda tutaj sufit. I zapraszam Was jeszcze do, zanim sobie zmierzymy, zapraszam Was jeszcze do tutaj pomieszczenia gospodarczego. I tutaj też już wykonałem dzisiaj, właśnie skończyłem, jestem mega zadowolony, bo tutaj było w sumie najtrudniej, jakby się tak zastanowić.
I tak, no tutaj mamy to wejście do przewodów, do rozdzielnicy, więc już musiałem to ogarnąć, żeby te przewody już wchodziły tak, jak chcę, żeby wchodziły. Część mam jeszcze tam u góry podwieszoną, one będą wchodziły z tej strony, ale już nie chciałem ich tam spuszczać na dół. I tutaj też będę robił taką zabudowę właśnie. Będzie rozdzielnica, ale też będzie ściana tutaj z karton gipsu przymocowana, więc też muszę się jakoś móc do tego przykręcić. Więc sobie zrobiłem taką tutaj gęstą konstrukcję z dwóch profili. Wydaje mi się, że to zda egzamin. No zobaczymy w praktyce, jak to będzie. Tak, a poza tym no zrobiłem tutaj sufit też co czterdzieści, tak jak tam te profile nośne co czterdzieści, główne co sześćdziesiąt, tak samo. I tutaj też pomyślałem, że będzie właśnie rekuperator gdzieś wisiał w tym miejscu i też już zrobiłem tutaj, żeby się zgadzało, żeby można było po dwa, po dwie rury puścić na stronę. Także też tutaj o tym już pomyślałem. Także to w ten sposób wygląda i idziemy pomierzyć sobie sufity. Zmierzymy jeden w sumie, bo powiem wam, że ja robię od lasera, robię za każdym razem tak samo. Zobaczycie w kolejnym odcinku, jak to wykonuję, a tymczasem zmierzymy sobie. O, dobra, zmierzymy sobie sufit. Pokażę wam, bo to mega fajnie mi wyszło. Naprawdę jest mega, mega równo. Od pierwszego, wiesz, od pierwszego profila do ostatniego. O kurde. Od pierwszego do ostatniego się trzymam. Wykonuję to zgodnie z zaleceniami fachowców, czyli na jednym włączeniu lasera wykonuję udeki dookoła i e, później e, mocuję sobie, już muszę przestawić laser, mocuję sobie e, profile główne e, na drugim ustawieniu lasera, poziomuję je od razu, od razu poziomuję te wieszaki. Potem już jak mam wszystkie główne zrobione, już mogę wyłączyć laser i e, zająć się wrzucaniem e, tutaj profili nośnych i one po spięciu, tutaj mam spięte, już bankowo będą, pas-, będą pasowały i będzie pion. Także to mi fajnie wychodzi. Dobra, i trochę Wam tutaj jeszcze z góry pokażę, jak już jesteśmy. Tak, folię robię taki zakład piętnastocentymetrowy, żeby mi tutaj tak zdyszka się wywijała, może dziewięć centymetrów. I od góry mam zaaplikowane właśnie Isover Vario Double Fit.
Tak, i yy, wieszaki na wkręty dwa. To są czterdziestocentymetrowe wieszaki noniuszowe. Tutaj jest no dosyć wysoko. Chyba jest tutaj, no nie wiem, już nie pamiętam. Jest tutaj wysoko po prostu. Na dwie spinki każdy wieszak przymocowuję i przykręcam na wkręta. Z tej strony po jednym wkręcie, bo już mi się tutaj nie mieści, nie mam jak tam wkręcić, a tutaj mam z dwóch, z dwóch stron wkręcone zgodnie z zaleceniem przedstawiciela Knaufa, który mówił właśnie, że przy tym obciążeniu musi być przykręcony wieszak. Także ja to właśnie w ten sposób wykonuję i na koniec wszystko jest spięte zatrzaskowym łącznikiem krzyżowym. Mega to jest stabilne, zobaczcie. Nawet nie dygnie, także nic się nie rusza. No. Więc tak to się prezentują sufity. Już prawie sto wieszaków wykorzystałem na te pięć pomieszczeń. No, może nie tak prawie, z osiemdziesiąt wykorzystałem. Tu mam wszystko już. Taki fajny sobie wypracowałem plan działania. Zaprezentuję wam to w kolejnym odcinku. No, dobra. Jest trochę pracy. Aha, jeszcze jakbyście się pytali, ile godzin to pracowałem, to tak liczyłem, że mniej więcej czterdzieści trzy godziny poświęciłem na wykonanie tych sufitów, które tutaj widzieliście. Może w metrach kwadratowych jest niewiele, bo jest tylko dwadzieścia pięć metrów kwadratowych sufitów, ale jest mega dużo po obwodzie licząc, bo obwodów jednak jest dużo więcej. Nie chce mi się liczyć w sumie ile, ale jest sporo i jak podejrzewam, że jak przejdę do dużego pomieszczenia, to będzie mi to trochę szybciej szło w przeliczeniu na metry kwadratowe, bo nie będę musiał tyle udeków aż robić, nie będzie takiego obwodu i powinno iść to szybciej. Dajcie znać, co o tym myślicie i zapraszam chętnych do oglądania kolejnego odcinka, w którym będę wykonywał sufit w pokoju. Zapraszam i pozdrawiam.